Cześć, witajcie. Dzisiaj moja subiektywna opinia i ocena jakości dźwięku i użytkowania słuchawek bezprzewodowych firmy Xiaomi earbuds True Wireless. Zaczynamy. Na samym początku chcę powiedzieć o cenie. Cena, którą zapłaciłem za te słuchawki, to sześćdziesiąt złotych. Kupowane zostały one w okresie Black Friday na serwisach aukcyjnych w Chinach. Dlatego cena jest taka, a nie inna. Od razu zaznaczę, że takie słuchawki u nas na portalach aukcyjnych polskich możemy kupić je za około dziewięćdziesiąt do stu złotych. Na wstępie powiem, że nie jestem żadnym melomanem, a używam ich głównie do słuchania muzyki i rozmów poza domem. Słuchawki, ogólnie mówiąc, nadają się do przeciętnego użytkownika, który słucha muzyki podczas przejażdżki rowerowej, spaceru, podróży pociągiem, autobusem czy do biegania. Ponieważ tło, które słyszymy, które nas otacza podczas tych czynności, wiadomo, wpływa minimalnie na nasz odsłuch i dzięki temu albo przez to nie będziemy słyszeć różnicy pomiędzy tymi słuchawkami a słuchawkami przewodowymi dokanałowymi. Więc według mnie nie ma sensu przepłacać i kupować o wiele droższych słuchawek do tych czynności. Wiadomo, jeżeli słuchacie muzyki w domu, to i tak najlepszym wyborem będą słuchawki nauszne, przewodowe. Generalnie do tych czynności, do których wymieniłem, czyli do słuchania muzyki, prowadzenia rozmów poza domem, jak wspomniałem wcześniej, nadają się idealnie. Pierwsze, na co zwróciłem uwagę, to idealne dopasowanie do ucha dzięki właśnie tym gumkom. Są one wymienne. Mamy trzy rozmiary, S, M i L. Standardowo w tych słuchawkach jest założony rozmiar pośredni, czyli rozmiar M. Są mega wygodne słuchawki. Do biegania, do jazdy na hulajnodze, rowerze, spacerowania, jazdy autobusem, bo fajnie tłumią te słuchawki. Wiadomo, nie mają one aktywnej redukcji szumu, lecz pasywną właśnie przez zastosowanie tych oto gumek. I, i teraz tak, te słuchawki bezprzewodowe porównywałem, chodzi mi o jakość dźwięku, z słuchawkami Sennheiser, które posiadam już od paru lat. Są to słuchawki przewodowe, jak widać, tak samo dokanałowe. I mówię tylko i wyłącznie na podstawie różnicy w jakości dźwięku, w odsłuchu moim, porównując właśnie te słuchawki Xiaomi do słuchawek Sennheiser. Nie będę za bardzo się nad tym rozwodził. Powiem mniej więcej ogólnie, że według mnie te słuchawki charakteryzują się dobrą szczegółowością dźwięku w pełnym zakresie pasma akustycznego. Lecz niskie tony minimalnie zagłuszają inne pasma, dlatego w moim przypadku, oczywiście to wszystko zależy, na jakim urządzeniu to słuchacie, możecie mieć inny odsłuch, tak samo jak wasz słuch jest inny niż mój, więc weźcie to pod uwagę. Dlatego w moim przypadku potrzebna była lekka korekta niskich tonów na moim telefonie, żeby wybalansować właśnie tą różnicę pomiędzy dźwiękami niskimi, niskimi tonami, a średnimi i wysokimi. Tony średnie za to były minimalnie według mnie oddalone od słuchacza, lecz grają bardzo wyraźnie i naturalnie. Wysokie zaś tony były za to odpowiednio wyeksponowane, lecz czasem miałem wrażenie, że były aż nadto wyraźne. Ogólna separacja instrumentów była moim zdaniem na dobrym poziomie. Nie na niskim, nie na najwyższym, na średnim poziomie, na dobrym. Plusem takich słuchawek bezprzewodowych, porównując je do przewodowych słuchawek, jest to, że jeżeli dopasujemy idealnie gumki do swojego rozmiaru ucha, czyli nie ma szans, żebyśmy zgubili jakąś słuchawkę, czy to lewą, czy to prawą. Więc jest naprawdę duży plus. Takie słuchawki, które używam już, tak jak wspomniałem wcześniej, od paru lat, bardzo często było tak, że podczas, nie wiem, spaceru z psem, czy jazdy na rolkach, rowerze, obracając szybko głowę w lewo lub w prawo, często haczyłem ubraniem właśnie o ten kabelek i minimalnie, załóżmy, lewa słuchawka lub prawa słuchawka poluzowywała się u mnie w uchu. Tutaj takiego czegoś nie mamy, dlatego takie słuchawki są o wiele lepsze. Wiadomo, jest różnica, jeżeli podczas użytkowania słuchawek, czyli wkładamy słuchawki do ucha, sparujemy je z telefonem i zanim włączymy jakąś muzykę, czy zadzwonimy do kogoś, chodzi o to, że nic w tym momencie się nie dzieje, to jest minimalnie większy szum, porównując do takich słuchawek, no ale to jest chyba oczywiste.
że takie słuchawki będą mieć mniejszy szum, lecz też on w tych słuchawkach występuje. Czyli też nie jest tak do końca, że słuchawki bezprzewodowe bardzo szumią, a te słuchawki w ogóle nie szumią. Ten szum w tych słuchawkach jest naprawdę minimalny, ale to naprawdę minimalny i wierzcie mi na słowo, w ogóle nie będziecie go słyszeć, chyba że skupicie się na samym szumie. Lecz gdy włączycie jakąś muzykę albo zadzwonicie do kogoś, nie ma opcji, żeby usłyszeć ten szum, nawet gdy ustawicie poziom głośności na minimum. Naprawdę słuchawki za tą cenę, jak za cenę około stu złotych, są naprawdę godne polecenia. Ja wiem, wspominałem w pierwszym filmiku na temat tych słuchawek, że one będą grały na pewno dużo ciszej. Fakt, minimalnie grają ciszej od tych, lecz różnica według mnie jest naprawdę marginalna. Czyli nie musicie się obawiać o to, że te słuchawki będą za ciche i, i nie będziecie w stanie, wykorzystując nawet korekcję dźwięku, próbować je podgłośnić. Jeżeli chodzi jeszcze o samą baterię w tych słuchawkach, to wytrzymują około dwóch i pół godziny na jednym ładowaniu, używając maksymalnej głośności. W moim przypadku wykorzystuję do tego telefon Samsunga Galaxy S dziesięć. Czyli korzystając z samych słuchawek naładowanych i tego powerbanku, którego tutaj mamy, spokojnie myślę, że przez około osiem do dziesięciu godzin takie słuchaweczki wytrzymają, używając maksymalnej głośności w tych właśnie słuchawkach. I teraz tak. Te słuchawki wykorzystuję również do rozmów i powiem Wam, że jakość jest naprawdę akceptowalna. Da się z nich normalnie korzystać. Osoby, z którymi rozmawiałem, wykorzystując właśnie te słuchawki, mówią, że nie ma żadnej różnicy. Słychać mnie idealnie, nie ma żadnego pogłosu, nie ma echa. Łączny czas tych rozmów oscyluje w granicy od godziny do półtorej godziny. Więc podsumowując, słuchawki za tą cenę perfekt. Nadają się i do słuchania muzyki, i do rozmów. Nie wypadają podczas biegania, czy korzystając z takich aktywności jak właśnie rower, rolki, hulajnoga. Myślę, że pomogłem Wam w opinii na temat tych właśnie słuchawek, jak one grają. A Ciebie, jeżeli interesuje tani, inteligentny dom od firmy Xiaomi nie tylko, to sprawdź moje inne filmy. I nie zapomnij zostawić subskrypcji i łapki w górę.
To wszystko w tym materiale, a my widzimy się już niebawem. Trzymajcie się, cześć!